Добрый день, дамы и господа. Я хотел бы выразить, так сказать, радость по поводу того, что наша компания проделала достаточно долгий и упорный труд, вышла на Варшавскую фондовую биржу.
E, Witam serdecznie. E, Dziękuję bardzo, że Państwo przyszli. E, Chciałbym podziękować wszystkim, że e, tym, którzy e, uczestniczyli w całym procesie e, wyjścia e, firmy Cereal Planet na warszawską Giełdę Papierów Wartościowych.
Хочу вас заверить, что данный путь был достаточно труден. Мы приложили очень много усилий, над этим работала большая команда наших единомышленников.
E, Cały proces był stosunkowo skomplikowany i trudny, ale dzięki temu, że wszyscy się staraliśmy, to osiągnęliśmy sukces.
Я хочу выразить благодарность тем людям, тем, тем сотрудникам, которые помогли нам в, в данном процессе. Прежде всего, это Варшавская фондовая биржа,
Chciałbym podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli w tym procesie, a przede wszystkim Warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych.
нашему авторизированному советнику в компании Top Consulting,
Chciałbym podziękować również doradcy, autoryzowanemu doradcy Top Consulting.
нашему финансовому советнику в Варшаве, это компания Progress Holding,
Chciałbym podziękować także naszemu doradcy finansowemu e, Progress Holding.
лично Богдану Адамовичу,
Osobiście.
нашему финансовому советнику в Украине Дмитрию Бабаеву,
Chciałbym także podziękować e, panu Dmitriu Babajewu, naszemu doradcy finansowemu na Ukrainie.
компания, которая помогла нам с пиар-продвижением в Варшаве и в Украине, это компания Inner Holding и лично Анджей Шурек.
I także firmie, która nam pomogła e, się zaprezentować w Warszawie, e, której przedstawicielem jest Andrzej Szurek, e, firma Inner Value.
Безусловно, тем людям, которые, в принципе, разместили свои инвестиции в нашу компанию в начале этого года, то есть я хочу выразить им особую благодарность, они поверили в нас, и я думаю, мы их не подведем.
I chciałbym szczególnie podziękować inwestorom, którzy na początku tego roku uczestniczyli w emisji prywatnej i chciałbym ich zapewnić, że ich nie zawiedziemy.
Да, мы приложим все максимальные усилия для того, чтобы наше сотрудничество с нашими инвесторами, с компаниями, которые сопровождали нас в этом пути и будут сопровождать в дальнейшем, были высокоэффективны, и я думаю, они будут такими.
I mam nadzieję, że nasza współpraca będzie efektywna i dołożymy do tego e, wszelkich starań.
Спасибо.
Dziękuję bardzo.
Ktoś jeszcze chce coś? Może ktoś jeszcze chce coś powiedzieć do mikrofonu? Panie Zbigniewie, bardzo proszę. Być może jeszcze autoryzowany doradca, proszę bardzo.
Ja chciałbym również podziękować bardzo prezesowi zarządu właśnie za merytoryczną współpracę i za to, że udało się zrealizować ten proces i wprowadzić spółkę na NewConnect. Dziękuję bardzo.
Dobrze, to teraz przejdziemy do bardziej uroczystej, uroczystej części naszego dzisiejszego spotkania. Do momentu wręczenia statuetki.